Hej, mieliście okazję już słuchać o ciekawostkach z przeróżnych tytułów. Tych z League of Legends, World of Warcraft, TB czy nawet EVE Online. Ale przecież dzisiaj jedną z najpopularniejszych gier jest Minecraft. Pikselowy, kwadratowy sandbox. A zresztą tłumaczenie, czym jest Minecraft, mija się z celem. Jakimś cudem Notch nie bardzo chciał nam zapłacić za materiał o jego grze, więc jak mogliśmy powiedzieć coś ciekawego o Minecrafcie? Na szczęście przelew już doszedł, dostałem zielone światło, moja działka jest już na koncie, a dzisiaj ciekawostki o Minecrafcie, których mogliście nie znać. Za mną. Jest sporo przypadków, kiedy finalna produkcja odbiega od pierwotnych założeń w dość znacznym stopniu. Nie, Minecraft wcale nie wyglądał na początku swojego istnienia o wiele gorzej, jak to bywa w bardziej rozwiniętych graficznie grach. Wyobrażacie sobie Minecrafta z jeszcze banalniejszą grafiką? Mój mózg nie potrafi myśleć w aż tak abstrakcyjny sposób. Minecraft po prostu na początku nie nazywał się Minecraft, tylko Cave Game, czyli w wolnym tłumaczeniu jaskiniowa gra. Tytuł okazał się chyba jednak zbyt chybiony, w końcu w grze spędzamy podobną ilość czasu pod ziemią, jak i na powierzchni, dlatego też dość szybko została zmieniona na tą, którą dzisiaj znają miliony. Wierzcie mi lub nie, ale pierwsza wersja Minecrafta powstała w 6 dni. Okej, z tego co widzę, nikt nie ma żadnych wątpliwości. Co, że niby gra jest brzydka? Pff. Pierwotnie Markus Persson, czyli Notch, pracował nad Worm Online, również sandboxem, również niezaładnym wizualnie. Potem jednak zdecydował, że skupi się na swoim własnym projekcie. Minecraft jest inspirowany takimi tytułami jak Dwarf Fortress, Dungeon Keeper czy Roller Coaster Tycoon. Notch przez dłuższy czas pracował nad grą całkowicie sam, jednak po jakimś czasie zatrudnił do pomocy kilka osób. Obecnie wciąż jest ich stosunkowo niewiele, jeżeli weźmiemy pod uwagę popularność tytułu. Klockowy świat Minecrafta przemierzamy, wcielając się w Steve'a, chyba najbardziej normalnego i niewyróżniającego się gościa na świecie. Ale po wirtualnej planecie chodzą także inne istoty. Jedne mniej, drugie bardziej przyjazne. Na przykład świnka to oczywiście nie jest największe niebezpieczeństwo, na które się natkniemy, ale już chyba kultowy Creeper może sprawić, że dostaniemy zawału. Takie zestawienie jest nieprzypadkowe, bo Creeper na początku był świnką. Po prostu w wyniku błędu i odwrócenia proporcji długości i wysokości modelu powstała sylwetka, jaką dzisiaj znacie. Notch zrezygnował z poprawiania kodu i stworzył nowego, wybuchającego moba. Endermany to jedne z bardziej niepokojących stworzeń w Minecrafcie. Sama nazwa, jak i model postaci nawiązują do znanego z creepypast Slendermana, ale to oczywiście żadne odkrycie. Jednak usłyszenie dziwnych słów dobiegających nie wiadomo skąd, akurat kiedy przemierzacie nocą kwadratowe tereny, może wywołać ciarki na plecach. Te dziwne słowa wcale nie będą brzmiały tak dziwnie, jeżeli chociaż w minimalnym stopniu znacie angielski i puścicie je od tyłu lub trochę pobawicie się modulacją. Tak jest, język Endermanów to po prostu puszczony od tyłu lub zmodyfikowany angielski.
Co najmniej równie niepokojące wydają się odgłosy, które wydaje Ghast. Też sprawiają wrażenie, jakbyście je już gdzieś słyszeli, prawda? Coś jak dźwięk duszącego się człowieka albo mruczącego kota, który właśnie budzi się ze snu. Myślę, że na początku Notcha nie było stać na tak dobrego prawnika, żeby był w stanie wybronić go przed wyrokiem za próbę uduszenia człowieka, ale to drugie jest już nieco bardziej realne. A tak naprawdę dźwiękowiec przez przypadek nagrał swojego kota, który właśnie się budził. Na początku były plany, żeby wykorzystać dźwięk przy ocelocie, ale jednak sami przyznacie, że bardziej pasuje on do istoty z zaświatów. Na graniu w gry naprawdę da się zarobić. To ciekawa wizja dla kilkunastoletniego dziecka, któremu rodzice wmawiają od najmłodszych lat, żeby zajął się nauką, a nie graniem, bo z grania nie wyżyje. No i w sumie mają rację, z samego Minecrafta wyżyć się nie da, ale mimo to w sztokholmskich szkołach w Szwecji Minecraft jest cenną pomocą naukową i nauczyciele chętnie po niego sięgają. Chociaż wydaje mi się, że jeszcze chętniej robią to sami uczniowie. Jak słusznie zauważyli to nauczyciele, Minecraft w świetny sposób wzmaga w uczniach kreatywność, no i daje im masę frajdy. Czy nie tak powinna wyglądać edukacja? Minecraft rzekomo posiada nieskończony świat, który na bieżąco generuje losowe tereny w zależności od tego, jak daleko się zapuścimy. Okazuje się więc, że Notch stworzył zabójczą broń przeciwko ciekawskim. W końcu wystarczy stworzyć grę z nieskończenie wielkim światem i umrą ciągle idąc naprzód, zapominając przy tym o jedzeniu czy podstawowych potrzebach. Z tym nieskończonym światem, jak się okazuje, nie do końca jest tak, że jest nieskończony, bo koniec mapy znajduje się podobno około 7,5 tysiąca wirtualnych mil od środka mapy. Ciekawskich było oczywiście wielu, ale na szczęście nikt nie umarł. Pojawiło się przekonanie, że hen hen daleko za horyzontem na tych najbardziej wytrwałych czeka coś zaskakującego. Nazwano to Farlands. Jednym z zapaleńców był gracz Kurt J. Mack, który wyznaczył sobie misję dotarcia do kresu Minecrafta. Zaczął maszerować w marcu 2011 roku. Wciąż upublicznia swoje nagrania na YouTubie i dzięki rozgłosowi zdobytemu na tym portalu zarobił 250 tysięcy dolarów, które przeznaczył na cele charytatywne. No ale na dzisiaj niestety to już wszystko. A wy znacie jakieś ciekawe historie odnośnie Minecrafta? Koniecznie pochwalcie się w komentarzach, bo jestem więcej niż pewien, że mogłem wiele pominąć. A teraz się już z wami żegnam, mówił do was Fangotten. Hej, do usłyszenia!